Everybody wants to rule the world. There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie, z tej strony oczywiście nie kto inny jak Chmielu, a to jest, jak widzicie, kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w The Evil Within. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku walczyliśmy z tą bestią, która mnie dosyć lekko wnerwiła, ogółem rzecz biorąc, i miałem lekkie problemy z nią. Ale co, wracamy, myślę, wiecie co, do, do walki z nią, nie? Tu nie ma co się ukrywa, co ukrywać. Tylko tym razem trochę, jak widzicie, mam więcej itemów, mam między innymi właśnie apteczkę, mogę sobie użyć. Mogę granatem im sprzedać, może jakoś teraz pójdzie lepiej, powiem wam szczerze to. Z racji na to, że sobie musiałem, od, aż powiem wam szczerze, odpalić od nowa, od pierwszego, od, nie od pierwszego, tylko od ostatniego save'u właściwą grę, z racji na to, że było mi po prostu tak trudno tutaj ją walczyć z tą, z tym gównopodobnym zwierzem, że to jest niepojęcie. Tak ciężko to jest zabić, ja z tym walczyłem, powiem wam szczerze, czterdzieści minut na marne jakoś mniej więcej. Próbowałem to zabić. I nic, nic, centralnie to ma przecież, powiem wam szczerze, to ma tyle H P, że ja nie wiem, jak z tym walczyć. Gdzie to jest? Znowu się gdzieś schował. O, dobra, tu jest. Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Przecież ewidentnie i perfidnie nie ma na to patentu na zabicie tego gówna. Może jest, trzeba po prostu dużą ilość amunicji w nią ładować. Ale problem jest taki, że nie zawsze ma się tyle amunicji. Natomiast mamy na przykład teraz, patrzcie. Znajdziemy sobie ją, namierzymy ją zaraz. Opa, dobra, już widzę, gdzie jest. Dobra, widzicie? Ach, ach, ach. Ty bestyjko mała, perfidna. Dostaniesz jednym pociskiem, ale nie dostała go. Tak jak chciałem. Dobra. I teraz tak, robimy sobie next. Bolty sobie robimy wybuchające i spróbujemy właśnie tym otóż naszym magic sprzętem rozwalić. Może teraz? Uciekła gdzieś. Zniknęła, tu jest. Już ma, widzicie, bardzo mało H P, ale mimo tego i tak jest ją strasznie ciężko zabić. Więc miejmy nadzieję, że może teraz... Weź, gin już. Pada, czy mi się zdaje?
Już coś jej nie pasowało chyba, więc już chyba... Kurwa, już nie ma amunicji nawet. Jezus Maria. No widzicie, jaki stolec? Patrzcie, to samo miałem w poprzednim odcinku. Zero ammo prawie. Jak tu z tym walczyć? Co, czym ja mam ją teraz niby bić? Czym ja mam ją bić? Pięścią? Co ja mogę sobie w żyłach lasnąć i uciekać? I czekać po prostu, aż na mnie będą wybiegały te małe gnojki?
Out of ammo?
Opa, o was mowa. Chodźcie tu. Dobra, amunicji troszeczkę wpadło. Dobra, coś dropło z nich ammo, czy nic? Tak, znowu ten stolec, ja. Dobra, czekajcie, bo kurwa mamy lekki problem. Muszę sobie zrobić chwilową pauzę z racji na to, że zaraz mi się telewizor wyłączy, a tego nie chcę. Także okej, już jesteśmy z powrotem. Musiałem użyć Magic Pilota. Dobra, znowu, że jesteśmy w dupie. Jak już to mówiłem wcześniej, nie mamy żyjcy centralnie czym bić. O, o, Chryste. Powiedz mi, jak się zabić, ty chimero głupio. Jeżeli tak mało H P pewnie zostało, że to jest niepojęcie. Ja muszę stać jak down i próbować ją bić. Dobra, chodźcie tu, gnojki. Jest ammo, dwa naboje. Gdzie ona jest? No ginżesz już. Kobro królewska normalnie. Ile można z nią walczyć? Weź giń. Damn right. Udało się. I dwa achievementy wpadły przy okazji. Ale udało się, to co najważniejsze. dziesięć klocków wypadło z nich. Cholera skubana miała tyle życia, że to było niepojęcie. Czemu ta krew leci do windy? Uff, ale się cieszę normalnie, powiem wam szczerze, że masakra. Tyle H P miała, że... Aż musiałem, powiem wam szczerze, dokładnie. Musiałem od, odpalić sobie checkpoint wcześniejszy, bo walczyłem z nią z czterdzieści minut i nie miałem w ogóle amunicji, żeby ją jakoś rozwalić czy coś. Tu jest jeszcze amunicja, w ogóle nie byłem w tym pomieszczeniu przed walką. Zajebiście. Nie wiem, czy było to otwarte to pomieszczenie w ogóle. Nie sprawdzałem. A tu dużo amunicji jest, jak widzicie. Glutaminianków i w ogóle, ale dobra, dymić to wsiadam już do tej windy.
Ciągniemy za tą wajchę i jedziemy. Udało się wreszcie. Jak amunicja? Tylko do handguna mamy i do strzelby. Także nie jest kolorowo. Trzeba uważnie, ostrożnie i ograniczyć agresję. Takie są nasze plany działania. Co jest? Gdzie my jesteśmy? Dobra. Glutamianek. Mykuś pięknie. Kluczyk pierwszy. Mi się wydawało, że miałem już jakiś klucz. No dobra, nieważne. O, świnka. Świnka? A nie, to gościu jakiś. To jest to urwane metro, po którym mieliśmy przechodzić. You, ja, co jest? You will. I następne to będzie die. Haha. Domyślam się, albo fajnie by było, jakby było na przykład you should not pass. Będę cierpiał? Za co? O kurwa. Dobra, ucieczka z tego pociągu. Znowu zmiana miejsca akcji. Gdzie tym razem? W szpitalu jesteśmy chyba. Szpital? Chyba szpital.
You my research in your name again.
O, to jest to pomieszczenie.
Did you think I wouldn't find out?
And I have done you a favor. You have no credentials. You'd never appear in a reputable journal otherwise. Nobody in the world knows you even exist.
Oh, but they will know. I have surpassed you in every way you can imagine. No matter. I have what I need. All that's left is the procedure.
Indeed. That is why we are here.
We? You wouldn't dare. You couldn't complete it without me.
Precisely.
Co za typy?
Gdzie oni go zgarnęli? Co jest? Zgarnęli go. Zgarnęli Ruvika. Nie pozwolili mu dokończyć eksperymentu. Znowuż ten mózg.
Trying to make me feel sorry for you?
What the fuck? Znowu te downy. Strzykawka musi siąść. Tak zwana żyłeczka. Dobra. Pamiętam, że trzeba było właśnie wyrywać im to z mózgów. Dobra, weź, spieprzaj, kurde.
Out of ammo?
No, out of ammo, out of ammo, niestety, no. Wyrywaj kolejne, dobra. Odłączamy ich z systemu normalnie. No padaj już na ziemię, a ja z ciebie wyrwę to. O tak, dobrze, świetnie. To był last man. Co teraz? Przeciążenie jakieś zrobiłem czy coś? Uhuhu. Co jest? Już była taka akcja przecież, że wyrywaliśmy to z mózgów. O, chapter czternasty ukończony. Z tą chimerą dziwnym zwierzem, które było perfidne i trudne do pokonania strasznie. Zasejwujmy sobie, oczywista sprawa. piętnasty rozdział, An Evil Within. Z tego co mi się zdaje, to jest już ostatni chyba chapter. Czyli już jesteśmy praktycznie na takim półmetku, można powiedzieć. Czyli no... Jest okej. An Evil Within, zło wcielone, czy coś. The Evil Within to się tłumaczy chyba na polski jako zło wcielone, tak mi się zdaje. No dobra, zajmijmy się tym, walczmy, znaczy walczmy. Działajmy to, co trzeba. jedenaście minut trwa odcinek. Wiecie co, ja myślę, że nie zrobimy tego chapteru raczej na pewno. Co jest? O, Kidman. Obudziliśmy się? Wyszliśmy z tego koszmaru? Czy mi się wydaje?
Co jest? Udało nam się wyjść z tego koszmaru całego? Kto to? Wow. Ktoś nam strzelił bańkę i obudziliśmy się znowu. W koszmarze zwanym. Kurwa, w ogóle tutaj ciężko to. Zatraca się jeden mózg, drugi, trzeci, czwarty. Seba już nie wie, co się dzieje, zresztą ja też. Psychiatryk coraz bardziej zaczyna się psuć, powiem wam szczerze, teraz już przesiąga deszcz, jak widzicie, pada wszędzie tutaj. Siostro, siostro, za niedługo skończysz pracę. Jak tam ci się to podoba? Gdzie jest? Siostrzyczka.
Nobody here at all?
Nic nie pisze o siostrze. Castellanos opuszcza pokój przesłuchań. Tam było coś tam, bla, bla, ale tu nie było nic o naszej siostrze, która zniknęła gdzieś. What the fuck?
Losing our mind. Losing our mind. Losing our minds.
Co ty tu robisz, Leslie?
Losing our mind.
Też zatracam sobie mózg już totalnie.
Losing our mind.
Gubię umysł totalnie. Leslie, co się stało?
This way.
Gdzie on nas prowadzi? To perfidna jakaś zasadzka normalnie. Tak ten psychiatryk wyglądał. Czyli jednak ładniejszy był niż, niż przebywaliśmy w nim, niż ten, w którym przebywaliśmy. Ładniej tu było. Nas do jakiegoś zadupia dali. Wszędzie biało, ładnie. O, to będzie ta sala z Water B P L. Dobra, najważniejsze jest to, że trafiliśmy do tego psychiatryka, jak, do, jak wiecie. Czyli do etapu może końcowego.
All right, kid, where are you taking me?
Nie interesuj się, Seba. Nie takie rzeczy nam są potrzebne.
Trzęsienia ziemi znowuż. Zaraz znowuż jakieś wybuchy będą. Obsuwy tektoniczne i te sprawy. Co to kurwa się dzieje? Przecież nie przejdziemy tego pomieszczenia do końca. Coś się wydarzy na pewno.
It's going to come down.
Mówiłem, że coś się będzie działo. I raport zginął pod gruzem, zasypany przez wielki przypadek. Nie no, wstawaj Seba, jeszcze nie skończyliśmy tego. Chyba. Gdzie ten Rowik nas wyrzucił? Gdzie on nas wyrzucił?
Beacon, just like Joseph said.
O. Dotarliśmy do place'a. Beacon, Beacon Mental Hospital. Tylko czemu akurat tu się roztrzaskało? Rowik nas tak jakoś rzut jebnął o podłogę w ogóle. Czy kiwi co? Po gruzie musimy do góry iść i tak też idziemy. Leslie? What? Mindfuck sto procent normalnie. O, jesteśmy tutaj, zaczynaliśmy nasze śledztwo pod, na tym wejściu do tego szpitala właśnie. Mm, to pamiętamy tutaj.
I knew it.
I co teraz pewnie będziemy mieli jako cel zobaczyć na kamery, tak jak było na początku może, nie? Czy co? Tutaj na zaplecze? Ciapełko sobie odpaliłem, ale też sobie w żyłkę strzelę. Gdyż nie mam zbyt dużo życia, to może się przydać akurat, to wiadomo. Jakieś tajne zejście. Nie wiem, co oni tu badali w tej piwnicy, ale to jest jakieś tajne przez poufne i tu nikogo, nikt nie powinien wchodzić. Kurwa, zejścia do piwnicy jakieś chore. Serio? Nie wiem, co oni tu robili w ogóle. Jeszcze głębiej, jeszcze.
Serio? Tak głęboko co oni... Co oni tu tyrali?
The sedative they used on me must have been my own. I was aware of every slice, every severed nerve, every tug of flesh pulled away from my bones until absolute darkness overtook me. Darkness and pain. A thousand other sensations as they probed my cerebrum, examined my world.
Właśnie dawno tego nie było.
Of intensity, pain, pleasure, rage, ecstasy.
Ekstazji. Mm.
Together into a single.
That's right. Co to za znowu zejście? Ja pierdolę, takie rzeczy pod psychiatrykiem to taki, takich rzeczy to jeszcze nie widziano pod psychiatrykiem. A byliśmy tu przecież, uciekaliśmy tędy, jak pamiętacie, na początku gry. A człowiek już nie wie, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe. Leslie, zaraz. Glutaminianki sobie muszę wziąć. Nie ma tu gdzieś przejścia może do tego? Do siostry jeszcze nie wrócimy, czy coś? Chciałbym sobie tam wrócić, żeby, wiecie, rozdać jeszcze trochę tych glutaminianów, które nam tu zostały. Nie wiem, czy to w dobrym kierunku idę tak a propos. Ale chyba złym, bo tu nie mogę wyjść. Dobra, czyli jednak ma, prowadzą nas w innym kierunku, okej. No to idźmy w tym innym kierunku, tylko ogólnie rzecz biorąc, jak będzie się coś działo, to kurwa jest... Rubik. Huh. Czy śnimy o ucieczce? Hmm, nie wiem. Hmm, teraz możemy takie rzeczy robić. Ha. Czekaj, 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 Seba, czekaj. Zanim tam pójdziemy, ja chcę się dowiedzieć, co tu będzie. Jeszcze nie wiem, cholera, w którym kierunku iść. A dobra, chodźmy tutaj. Nie wiem, czy to coś da, jak pójdę tu, czy tam. Dlatego chodźmy tu, bo tu mi się wydaje, że będziemy dłużej szli. Tu idziemy na taką przebieżkę bardziej dookoła niż...
Wcześniej nie mogliśmy tu przejść, bo ten nie mieliśmy jak i tak przejść, to jest raz, a dwa to pamiętacie, gonił nas ten typo i jeszcze nogę mieliśmy uszkodzoną. Dobra, czyli tu były tylko dwa naboje do snajperki. No to nic, idziemy dalej. Jeb z buta. Tu mamy glutaminian i te schody, ale tymi się nie interesujmy, bo idziemy tu. Czyli co oni, kurde, trzymali te całe kabiny, ten projekt Ruvika pod ziemią, totalnie ukryty? Serio? Pokrywane. Wszędzie, nie wiadomo jak. Psychole normalnie w tym psychiatryku same.
Leslie?
Co z tego się produkuje to światło z latarni? To jest to, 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 czy co? Co to jest? Dużo pytań strasznie się pojawia pod koniec gry. Strasznie dużo pytań. Zanim wsiądziemy do tej windy, chcę jeszcze obczaić, co tam było. Okej, jakieś turbiny, wiadomo. Notka.
The time I realized Jimenez had betrayed me, it was too late. I was so close. He knew it. Knew that I was too focused to notice when he brought those men. They'd never gotten past my traps otherwise. Their device is a perversion of my own. The device I should have created. My data.
Czyli zdradzili, zdradził go ten doktorek, nie? Ale niestety oni tam chyba nie doszli do niego, bo jak coś tam gadało o pułapkach, że za, nie, nie zdołali przejść, po prostu ominąć jego pułapek. I nie dokończył projektu przez to też, więc nie wiem w końcu jak to było. Dobra, jesteśmy w tej windzie, którą pamiętacie, jechaliśmy też na początku, w środku gry ogółem kilkanaście razy. Na pewno. Co dalej będzie się działo, to się zaraz wszystkiego dowiemy, dowiemy. Naprawdę ciekawi mnie, jak zakończy się ta historia. Trzyma to w napięciu, troszeczkę trzyma. Chociaż fabuła nie była taka specjalna, no ale trzyma jakoś w napięciu.
Dobra, wysiadamy. O kurwa, co jest? Co to, co jest grane? Chyba chłopak lubi deszcz na twarzy mieć.
Leslie?
To teraz mamy tam wbić. Dobra, wiecie co, ja myślę, że żeby nie przedłużać, zakończymy tutaj ten oto odcinek, także o, to jest chyba powrót do tego spota, gdzie mi się wydaje, że jest powrót. Nie wiem w ogóle, gdzie ja idę. Nie wiem, czemu tutaj zeszedłem, ale jest glutaminianek sodu, także o tyle dobrze i fragment mapy. Dobra, ale tak jak mówię, wiecie co, ja się z wami pożegnam, także komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Będziemy kontynuować oczywiście naszą przeprawę. To by było na tyle. Cześć wam wszystkim.